Jak powiedział Sokrates, nie bądź niewolnikiem ani rzeczy, ani ludzi, ani własnych namiętności. Spłonąć w relacji znaczy rozpuścić się tak bardzo, że znika twoje własne ja. Dzieje się tak wtedy, gdy miłość zmienia się w zależność, troska w poświęcenie, a pragnienie bycia obok w lęk przed utratą. Ale związek nie może być ogniskiem, które spala jednego tylko po to, by ogrzać drugiego. Żeby nie wypalić się do cna, trzeba pamiętać, nie jesteś połową, którą ktoś ma uzupełnić. Jesteś pełnym, samodzielnym człowiekiem, a twoja wartość nie zależy od tego, czy ktoś cię kocha, czy nie. Relacja nie powinna być wymianą bólu i oczekiwań, lecz spotkaniem dwóch silnych osób, które szanują swoje granice. Nie bój się mówić nie, gdy czujesz, że ktoś wymaga od ciebie zbyt wiele. Prawdziwa miłość wytrzymuje szczerość. Zachowaj swoje nawyki, pasje, przyjaciół, wszystko, co sprawia, że jesteś sobą. To nie egoizm, lecz sposób, by pozostać żywym i interesującym. Paradoks polega na tym, że im bardziej zachowujesz siebie, tym mocniejszy staje się związek. Bo partner szanuje tego, kto potrafi szanować siebie. A człowiek, który umie stać na własnych nogach, nigdy nie zamieni miłości w zależność. W końcu, jak mówił Konfucjusz, kto nie szanuje siebie, nie otrzyma szacunku od nikogo.